Twój głos musi być wzięty pod uwagę.
Jak każdego.
Wszystkich głos musi być wzięty pod uwagę, wszystkich mądrych ludzi świadomych. Proszę Państwa, <clears throat> mówi się o krzywej covidowej, ja teraz powiem o krzywej oporu. Zauważam, że ta krzywa wędruje góra-dół. Był taki okres, że ludzie się sprzeciwili, potem to wszystko osłabło i teraz zauważcie, opór ponownie wzrasta. Jest coraz więcej środowisk, które nie tylko się jednoczą, ale które podnoszą opór, podnoszą głos i ten opór różni się od tego oporu sprzed kilku miesięcy. Zauważcie. Dla tych, którzy nie mają nadziei, wiary, którzy mówią, po co to wszystko było, po co to wszystko robicie. Ten opór w tej chwili jest dużo bardziej merytoryczny. Ten opór w tej chwili jest dużo bardziej konkretny. Ten opór jest również na płaszczyźnie ich podwórka. Wchodzimy do nich, wchodzimy na nich, wiemy, jak pisać petycje, wiemy, jak używać prawa, wiemy, co w tym prawie jest niebezpieczne. Także powtarzam po raz kolejny, jak najwięcej ludzi po tej stronie, jak najwięcej sposobów na walkę o wolność. Każdy sposób jest dobry. Oczywiście uważajmy na prowokacje, uważajmy na to, żeby nas ktoś nie wyprowadził na manowce, ale zauważcie, w jaki sposób ta strona się zaczyna profesjonalizować i to też nie wzięło się znikąd. To są miesiące, tygodnie doświadczenia, które można przełożyć na lata, bo urzędnik pracuje 6-8 godzin dziennie, a jak nas nazywają co niektórzy psychopaci patriotyczni, nawet jak śpią, to śnią i myślą o tym, w jaki sposób naszą ojczyznę uratować. Także pracujemy na 3 etatach non-stop. <clears throat> Dlatego powtarzam wam jeszcze raz. Każdy mail, każde wyjście do posła, ilu z was, którzy tutaj są, może sami nie mieszkają, ale mają sąsiadów, wiedzą, kto jest posłem na Sejm bądź posłem do Europarlamentu z ich okręgu, wiedzą, gdzie mieszka. Zróbcie ekipę, zróbcie sobie spacer, przejdźcie tam, spotkacie, jak nie jego, to spotkacie jego żonę, jak nie żonę, to dzieci, jak nie dzieci, to teściową i przegadajcie tą sprawę. Jeden dzień, drugi, dziesiąty. Niech czują oddech, niech wiedzą, że to się nie skończy, że nawet jeżeli przegłosują, i zresztą Morawiecki powiedział, że on dzisiaj chyba w Niemczech czy gdzieś poświadczył, że on jest otwarty i bardzo mu się podoba i w ogóle popiera paszporty szczepionkowe, niech wiedzą, że nawet ci na górze tych paru, którzy nie podlegają pod polskie prawo, jak zostało ostatnio stwierdzone, tych paru osobników, nawet jeżeli zdążą się stąd ulotnić po jakimś czasie, zdesantować, to cała reszta zostanie. No i co? Kto wam pomoże wtedy? Pamiętajcie o tym i powoli, z godnością, mądrze, profesjonalnie Merytorycznie działajcie. Tak jak powtarzam, to jest jedna z nielicznych akcji, a przed nami jest ich dużo więcej. Więc wypracujcie sobie standard, wypracujcie sobie sposób, spacerujcie pod domy, pod biura, choć pod domy chyba bardziej potrzeba i wysyłajcie maile. Róbcie to, co Agata Wam dziś powiedziała, w jaki sposób Wam przekazała, w jaki sposób to robić. My będziemy o tym mówić, udostępniać. Watachy są, tak jak wspomniałem, <clears throat> zaangażowane i watachy już wykonały kawał dobrej roboty. A żeby Wam ułatwić sprawę, powtórzę jeszcze raz dla tych, którzy się w tej chwili włączyli, zarówno komentarz Agaty, jak i komentarz Justyny Sochy z linkami, żeby Wam było łatwiej, żebyście się mogli tylko przeklikać, będą umiejscowione i podpięte zaraz po zakończeniu filmu.